Siemano. Zapewne jeżeli tak kliknąłeś, to szukasz pracy w I T i jedną z podstawowych rzeczy, na które patrzą rekruterzy, no to jest oczywiście twoje C V. Jak zoptymalizować to C V? Ja przed zdobyciem pracy byłem na dwóch takich spotkaniach, jednym z, jednym z rekruterami z Intela, którzy mają właśnie siedzibę w Gdańsku. E, robili właśnie takie spotkania online, gdzie mówili o tym, jak optymalizować swoje C V. A w drugim na takim, takich targach pracy było stanowisko, gdzie normalnie jeden do jeden ktoś patrzy na twoje C V i mówi ci, e, czego w nim brakuje. I właśnie nie przedłużając, oto tipy, które od nich zebrałem. Pierwszą rzeczą jest to, żeby starać się wszystko umieścić na jednej stronie w P D F-ie, bo taki rekruter ma naprawdę parędziesiąt sekund, żeby ogarnąć to C V i on nie będzie się raczej bawił w jakieś scrollowanie, em, nie będzie się bawił w doszukiwanie informacji, tylko będzie bardzo szybko skanował w poszukiwaniu takich słów kluczy i tego, czego oni potrzebują. Tip drugi to, e, ja miałem tak zapisane, że miałem na przykład, miałem na przykład pracę i pod spodem listę rzeczy, których robiłem w tej pracy, i jeden ziomek właśnie na takich targach pracy mi powiedział, żeby zrobić to jako osobną kategorię z technologii, które umiem, i zrobić taką skalę, która jest na przykład jeden do pięć kropek, jak bardzo umiem dane rzeczy. Wtedy rekruterzy mniej więcej wiedzą, e, z czego jesteś dobry, z czego nie i powinno być git. Ja mam to rozpisane tak. O m-, sekcja o mnie, poniżej sekcja edukacja, e, czyli w sumie raczej ludzie patrzą głównie na ewentualnie maturę. Jeżeli zaczynasz, e, z tego, to wtedy tam sobie piszesz, że matura zdana wtedy i wtedy na tyle procent, na przykład dziewięćdziesiąt z informatyki czy coś. Ja jako że mieszkałem w Berlinie dwa lata, to sobie wrzuciłem też to, żeby było, że umiem też język niemiecki i, y, że mam doświadczenia z ludźmi, e, spoza Polski. Kolejną sekcją jest oczywiście doświadczenie zawodowe. E, jeżeli tego nie masz w ogóle i zaczynasz dopiero, to najlepiej jest sobie wrzucić po prostu projekty wtedy swoje tam, e, typu portfolio, albo każdy projekt oddzielnie, w czym pisałeś, ile, z iloma osobami i tak dalej, jakiś startup może robiłeś z kolegami czy coś. A w samej sekcji właśnie praca, no to wylistuj swoje pracy, swoją pracę, data od do po lewej i po prawej wtedy przy danej dacie, e, gdzie, jakie stanowisko, w jakich technologiach, nie? E, I możesz też krótki opis dać, na przykład, e, czym się zajmowałeś, o, bardziej szczegółowo. No i na końcu wtedy sekcja hobby, która nie jest aż taka ważna, ale czasem jak, y, jeżeli masz coś fajnego do pokazania i masz właśnie i doświadczenie, e, czy tą poprzednią sekcję, to wtedy warto tą sekcję hobby, bo ona trochę zastępuje tą, e, sekcję projects. No i tam sobie wrzucasz wtedy, nie wiem, czy y, e, znaczy masz jakieś profile na social mediach i się udzielasz, albo kontrybuujesz, e, w, w jakichś re-, repozytoriach popularnych z GitHuba, masz swoje jakieś małe projekciki, albo jakieś zleconka, które robiłeś, e, dla jakichś lokalnych firm na stronki. Takie rzeczy się opłaca wrzucać. Można też wrzucić od razu, e, gdzieś w jakimś kącie jakiś, e, To mi kolega mówił, że on właśnie to zrobił i tego wyróżniło, że miał w C V jeszcze y, numer telefonu, y, a rekrutował przez taką, przez takie A I S T, czyli takie staże dla, takie staże dla studentów i to teoretycznie powinno być tak, że mm, A I S T wysyła C V i tylko na podstawie C V bez żadnej rozmowy rekrutacyjnej e, masz robotę, a mój kolega właśnie miał w tym C V numer telefonu, więc mogli się z nim kon-, skontaktować od razu i miał em, rozmowę rekrutacyjną, dzięki temu się jakby wybił i dostał tą robotę, nie? Wśród innych, bo z innych nie wiedzieli na przykład od innych o tylu rzeczach, ile od niego, bo mieli z nim rozmowę. No i wiadomo, żeby wszystko było krótko, zwięźle, żadnych tam graficzek wokoło i tak dalej, raczej takie proste C V, w których widać te słowa kluczowe. No i to by było raczej tyle z tipów, które ja znam. Jeżeli ty masz, znasz jakieś, to możesz się podzielić w komentarzu. E, dzięki, że jesteś i powodzenia w szukaniu pracy. Siemano.